Ciekawe, co będę robiła w ten weekend. Taka jest piękna pogoda i tak cieplutko. No właśnie, jeszcze tylko skończę ten rozdział i zobaczymy. Proszę.
Nikola, jakaś poczta do ciebie przyszła?
Do mnie jakaś poczta przyszła? Ale kto zna mój adres?
Proszę, zobacz sobie.
Dziękuję. Co to? Zobaczę, co jest w środku. Co to? Praziomek? Co jest tu? Serdecznie zapraszamy na premierę filmu, przed premierę filmu Praziomek w Warszawie. Ale super! Już wiem, co będę robiła w ten weekend. Pojadę do Warszawy i na pewno się nie będę nudziła. Jej! Ale co ja mam zabrać? O nie, muszę się szybko spakować. Ale co? Nie wiem. O, tutaj jest mój plecak. Dobra, ja mamy plecak. Co tu wziąć? Nie wiem. Mamo, ja jadę do Warszawy!
Co? Do jakiej Warszawy? Sama na pewno nie pojedziesz.
Mamo, przyszło do mnie zaproszenie, że mam jechać do Warszawy na przedpremierę filmu Praziomek.
Oj nie, to jadę z tobą.
To mamo, ty też się pakuj i się widzimy zaraz w korytarzu.
No dobra, to ja idę się pakować. A tacie mówimy?
No wiesz co, chyba nie musimy, ale z drugiej strony kto nas będzie nagrywał?
No, faktycznie masz rację. To pójdę mu powiedzieć.
Okej, ja się rozbiorę. Ojeju, telewizor i jakie ogromne łóżka. Wow, a w sumie to dam tutaj. Ale mięciusia. Ale mega. Wow, jaki ja mam piękny widok. No, bo jak jest na 17. piętrze, on jest przecudowny. Ale ogromne są te wiele. Wow. Wow. Jak tutaj jest super. Jestem sama w Warszawie. Jeszcze jutro ta premiera tego filmu Praziomek. Już się też nie mogę doczekać. Jeszcze spotkam tyle youtuberów i jeszcze aktora pana Piotra Adamczyka. Wow. Ale jestem tutaj, bo jest strajk nauczycieli, jak ja się cieszę i nie muszę chodzić do szkoły. Jej! Słuchajcie, kochani, ja właśnie sobie idę pomału na premierę, więc już się nie mogę, jak mówiłam, doczekać tego filmu. Słuchajcie, właśnie jesteśmy przed kinem, wchodzimy i zobaczcie, to jest właśnie ten plakat Praziomka.
Pokazy przedpremierowe 13, 14, 04, czyli będziesz na przedpremierze.
Praziomka, jeszcze...
A kto będzie dubbingował jako główny bohater? Piotr Adamczyk.
Właśnie.
Jak myślisz, spotkamy pana Piotra?
No, mam nadzieję.
<laughs> Co, wchodzimy?
Wchodzimy.
Praziomek jest duży, 2 metry.
2 metry, a na górze jest jeszcze wielka Maty.
Więcej niż 2.
A wy ile macie? Chodźcie, sprawdzimy.
Metr 47, tak?
Metr 47.
No, kto następny? Metr 50 jest. Michasia?
Ja chyba będę najniższa.
O, <laughs> metr.
55?
No, 5, 6. I Matylda.
Najniższa. Nawet.
Metr. Jak to teraz policzyć? 40?
Nie wiem.
Tak.
Tak, 40.
Praziomek. Jak ci się podoba?
Super jest! <laughs> Najlepszy.
Jest super?
No.
Poznała Piotra Adamczyka, znaczy poznała, zdjęcia sobie zrobiła, no.
Nie no, cześć chyba też powiedział, nie?
Tak.
Cześć!
No, ja wchodzę, a cześć mówię, no to ja cześć.
To jest Matylda.
Hej.
Z nami.
Jak? Stresowałaś się na nagraniach?
Niezbyt.
Niezbyt?
Nie, chyba nie.
Nie.
Nie, możecie, w sumie chyba będą pokazane nagrania.
Tak, będą mogli oceniać na pewno.
Tak.
Jest tak co chodzi? O, chyba tak.
Muszę pogłaskać?
Uciekł.
Nie lubię. A ty nie chcesz zdjęcia? Masz okazję, tata?
Nie.
Witaj, Piotrze. Cześć, ja słyszałem, że ktoś krzyknął, że głos podkładał Zygzak McQueen i to też jest prawda. I Melman też podkładał ten głos, więc tak, to jest taki głos, który pewnie słyszycie czasami w bajkach. I nie chcę was rozczarować, bo ty jesteś bardzo podobny do tego, właściwie powinieneś jego podkładać.
O!
I jak po bajce?
Ale on ma 5 żyć.
Relacja po bajce.
No, super jest.
Relacja po bajce super była, prawda?
Kto był najśmieszniejszy?
No chyba
No to chyba ten
Praziomek.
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 Nie będziemy za dużo zdradzać, nie?
Właśnie.
No, trzeba koniecznie przyjść i zobaczyć film.
Ale możemy powiedzieć, że miało na imię Zuzia?
Zuzia, Zuzia. Nie praziomek, tylko Zuzia.
Zuzia, a to był... A chłopak to był, nie?
A to był chłopak.
A miał na imię Zuzia.
No.
Zuzia. A się dowiecie, dlaczego Zuzia też, jak
Fajna historia.
No właśnie.
obejrzycie.
Tak jest.
Właśnie.
Gdzie ja jestem? W jakiejś bajce? Ale tutaj fajnie. O, jakaś kartka. Wow. Przeczytam. Koło 300 kilo waży. Wzrostu prawie 2,40. O przyjaciół grupie marzy. W puszczy jego dom się mieści. Uśmiech mu nie znika z buźki. Rude futro ma na grzbiecie. Wielkie stopy, długie nóżki. Kto to taki? Czy już wiecie? O! Wzrost się zgadza. Waga pewnie też. Wiem, to ty, praziomek. Wiesz co, praziomku, fajnie cię poznać, ale wiesz, muszę wracać do swojego świata. To pa! Hej kochani, jest ze mną Y. <laughs> Tak, i dzisiaj jakaś
Jakaś magiczna sztuczka będzie? Z
Będzie magia,
sztuczka.
długopisem.
będzie magia. Patrz, tu mamy marker permanentny, się nie zmazuje.
Tak.
To jest to, czego nie wolno robić z markerami, za chwilę zrobimy. Ale najpierw poproszę cię, żebyś wyciągnęła dłonie przed siebie w ten sposób, tylko szerzej, ok? Idealnie. Nie ruszaj się, ok? Chciałbym, żebyś dwa oddechy, ok? Zaciśnij dłonie. Powiedz mi, której używamy dłoni, prawej czy lewej chcesz użyć?
Nie wiem, co być.
Ty wybierasz.
Dobra, niech będzie prawo.
Ok, trzymaj lewą zaciśniętą cały czas. Otwórz prawą. Na twojej dłoni zrobię coś, czego nie powinienem robić, ale napiszę, jak się nazywam, literką Y. Jestem Y, no nie? I teraz pokażę, że to się nie zmywa w żaden sposób. Zgadza się? Patrz uważnie.
No.
Obie dłonie w kadrze. Wezmę literkę Y, która cię uszczypnę, ale wezmę literkę Y i teraz wrzucę ją do twojej dłoni. Nie dotykasz do kamery.
I jest w drugiej ręce.
Jak?
A się faktycznie nie zmazuje?
No, jakimś alkoholem będziesz pchała, bardzo przepraszam, albo no jakoś ten, nie piszcie sobie po dłoniach, bo to niedobre.
Jakoś mamie wytłumaczymy. <laughs> Dobra, super.
Pani, my właśnie jesteśmy po premierze filmu Praziomek.
Praziomek.
Było superowo, po prostu najlepszy dzień. Po prostu super było.
Ever. <laughs> Super.
<laughs> I w ogóle chciałam powiedzieć, że ta bajka była bardzo super, tak mnie wciekawiła.
Naprawdę superowa bajeczka.
Nawet rodzice oglądali, więc mogą potwierdzić.
No.
I w ogóle tam poznałam dużo fajnych
Potwierdzamy.
Potwierdzamy.
youtuberek i też aktora Piotra Adamczyka, z którym też zrobiłam zdjęcie, które pewnie się też pokazało.
YouTuberów. Oj, tak.
A kogo spotkałeś jeszcze z znanych takich osób, youtuberów?
Na Instagramie.
Z youtuberek poznałam Świat Matyldy, Misie i ja, które już się wcześniej znaliśmy, Ami Opowiada i Yoto Toys, więc dziewczyny, ja was serdecznie pozdrawiam. Hejka!
Pozdrawiamy wszystkich,
Tak.
A
oczywiście, było
I jeszcze
jeszcze kogoś spotkałeś?
naprawdę super.
poznałam Super Magika of Y.
Magik of Y.
Magic of Y. Te Y zapomniałam.
Także też pozdrawiam Magika, było naprawdę
Pozdrawiamy, super sztuczki były.
A kogo jeszcze spotkałeś?
super.
Stick?
Jeszcze poznałam Natalię z TikToka, więc Ciebie też serdecznie pozdrawiam.
Tak. I jakbyście chcieli zobaczyć TikToka z Natalią, to jest na Nikoli TikToku, prawda?
Właśnie TikToku i też z Magikiem, więc wchodźcie na TikToka szybko i zobaczcie, jak tam w sumie było.
No i zobaczcie, co tam się działo.